Cześć! No dziś to mam dla Was prawdziwy hit, także mimo, że jest późno jak diabli, a ja za chwilę znowu gdzieś tam muszę jechać, to postanowiłem maszynkę nagrać, bo już jutro ode mnie wyjeżdża. 3 tygodnie się to tutaj przewalało. Jeden z moich znajomych kupił to od Chińczyków albo Tajwańczyków z wzorów na Eurobike'u. Tam ten rower sobie stał i bardzo ładnie wyglądał. Ja go przywiozłem do Polski, tam zapłacone było tyle, co za zintegrowaną kierownicę z mostkiem topowego producenta. No ale gdyby ten rower miał być w Polsce sprzedawany, to pewnie gdzieś dla sklepu kosztowałby w zależności od malowania i tam różnych bieżących kursów wielkości dostaw między 10 a 12 tysięcy złotych, a dla klienta pewnie gdzieś tam z 13 do 15, zależy też co i jak w szczegółach. No a właśnie jeżeli chodzi o szczegóły, rower jest w pełni karbonowy, ma karbonową ramę, karbonowy widelec, ma karbonową kierownicę zintegrowaną z mostkiem, wszystkie kable schowane. A sorry, tu od przerzutek nie ma kabli, bo tutaj jest bezprzewodowość wzorem ze SRAM-a, a nie z Shimano, także tutaj nie ma kabelków do przerzutek, nie ma też kabelków z manetek, bo cała ta grupa, a jeszcze kończąc karbonowość, to mamy karbonową sztycę, karbonowe, na karbonowych prętach siodełko w sensie, do siodełko to jeszcze może wrócimy, jak będę pamiętał. Do tego koła i tu jest zagadka, Kestrel, czyżby ktoś kupił markę, bo na stronie jakby z 4-5 lat temu się zatrzymały wszystkie informacje. Jest tylko jakaś taka archiwalna jakby strona. A tu widzimy Kestrel Carbon Wheels Rim 4550 i Kestrela też sygnowaną tutaj niby kierownicę. Także ciekawe, ciekawe co tam się dzieje. No i chyba tyle karbonowych rzeczy. Resztę stanowi napęd 2 na 12, 50 34, jak możecie to czytelnie przeczytać. Możecie też sobie zeskanować tutaj na ramie QR kod, który przenosi na stronę missilebike.com, która jest cała po chińsku, albo ja jestem ograniczony i umiem przełączyć na inny język. I nic tam się nie jestem w stanie dowiedzieć ani sprawdzić. No ale napęd jest 2 na 12. Z tyłu na oko pewnie ta kaseta ma 11, tu widać, że ma 11, do jakichś pewnie 32, może 4. Nie będziemy tego liczyć, bo nie jest to jakimś wielkim przedmiotem tej dyskusji. Tarcze 160 przód i tył. Koła falowane, tak jak Zipp 454 albo jak modele Princetonów.
No i najciekawsza jest tu chyba właśnie grupa napędowa. Jest to grupa, która była w szczegółach zaprezentowana na Eurobike'u. Oczywiście ją nagrałem, być może kiedyś nawet zmontuję z tego materiał, ale tutaj bym się jakoś bardzo na to nie nastawiał. O, co ciekawe, rower nie działał, dopóki nie zakręciłem pedałami, czyli ma w ogóle czujniki ruchu wbudowane też, bo samo przyciskanie guzików nie wzbudziło go tak jak w SRAMie na przykład. W Shimano działa chyba od razu, w SRAMie musi się wzbudzić, a tu dopiero zakręcenie, a nie, w SRAMie też trzeba zakręcić, no nieważne. W każdym razie <clears throat> tak działa ta tylna przerzutka. Dość głośny silnik, dość powolny, dość taki zgrzytliwy ten dźwięk działania. Tutaj jakaś kontrolka nam się świeci na dole, na tej przerzutce. Przednia widać, że poprawia swoje położenie w stosunku do tylnej. No działanie tej grupy, w sensie przedniej przerzutki, dość powolne, długi ruch, takie mozolne to przerzucenie. Także w tej wersji jeszcze chyba to będą musieli dopracować, aczkolwiek przejechałem się tym parę metrów i wszystko działa. Korba aluminiowa z aluminiowymi blatami. Tutaj ten blat ma jakąś tam plastikową dołożoną nakładkę. Też jest to WHEELTOP i wygląda, że jest to korby, co ciekawe, 170, mimo że rower jakaś taka solidna MK, jak nie MLK. No i aha, w zestawie takie pedały. Rower waży 9 kg, czyli tyle co najbardziej tłuste i wypasione madonki z takimi pedałami potrafiły ważyć. Także na pewno można go tu odelżyć. No nawalone jest lakieru, na pewno ta korba swoje waży, pedały swoje ważą. Opony, co ciekawe, Maxxis Detonator 700 na 28 już od razu włożone. Także widać, że ktoś śledzi, co się generalnie dzieje na rynku. Malowanie w ogóle to jest takie zrobione, że jest czarny, to są kalkomanie holograficzne, całkiem ładnie położone, to im trzeba przyznać. A tu na to czarne jest jeszcze wyklejone złotko. Nie wiem, czy to jest prawdziwa złota folia, czy jakaś inna. Nie zdziwiłem się, jakby była prawdziwa. Podsumowanie tej historii jest takie, że trzeba by tym rowerem pojeździć, żeby zobaczyć, jak on się sprawuje na żywo i czy tym da się jeździć, czy tym się człowiek nie zabije, jak to długo będzie działało, jak to jest sztywne i tak dalej.
Ale nawet jeżeli ta wersja jeszcze będzie pozostawiać coś do życzenia, to podejrzewam, że kolejna albo jeszcze kolejna będzie dużo lepiej dopracowana. Widziałem też napędy mechaniczne na innym chińskim czy tajwańskim stoisku. Przepraszam, ale ja po prostu nie zapamiętuję, skąd są tam ci ludzie, też nie dopytuję, a tak od razu nie widać. Włosi to widać, że Włosi i słychać po włosku, francuski też widać, że Francuzi i słychać francuski, a nasi skośnoocy bracia branżowi po prostu są dla mnie wszyscy tacy sami, sorry. No i oni mieli tam mechaniczne przerzutki, które aż się gościa zapytałem, ile lat oni produkowali ten produkt, bo mówił, że dopiero w maju weszło to na rynek, a działało i było zbudowane naprawdę rewelacyjnie, na ile dało się to obejrzeć tak na szybko na targach. Zresztą też mam tam z tego jakieś przebitki, może kiedyś się to na kanale pojawi. Jednym trzpieniem można było wymienić mechanizm zmiany biegów, odmontować go od reszty manetki i włożyć na przykład zamiast dziesiątki jedenastkę. Także mega, mega dopracowany, bardzo precyzyjnie działający, dobrze wykonany, anodowany, ładne wykończenie. Widać było, że ktoś się przyłożył i że to ma prawo działać. Także konkluzja moja jest taka. 15 koła za w pełni karbonowy rower na elektrycznej, bezprzewodowej grupie, na karbonowych kołach, na karbonowym kokpicie. Słuchajcie, no do niedawna tej klasy podobnie wyglądające karbonowe koła kosztowały właśnie takie 15 tysięcy. <laughs> A tu mamy cały rower z kierownicą, gdzie ostatnio sprawdzałem jakieś tam kierownice monokokowe, no to tak 4-5 koła już potrafią kosztować sama kierownica monokok, mostek z kierą uznanego producenta. Także moim zdaniem w rowerach dalej będzie się dynamicznie zmieniało. Zobaczymy, dokąd nas to wszystko zaprowadzi. No, test nie mógłby być pełny, gdybyśmy nie sprawdzili, jak cyka tu tylna piasta, a od razu powiem Wam, że cyka srogo. Aż się do mózgu wkręca ten dźwięk. Także tak wygląda złoty Missile SF97, cały karbonowy za grosze. Także co dalej w tej telenoweli? Rower bez ani jednej części SRAM, Shimano czy Campagnolo? Zobaczymy w kolejnych odcinkach. Hej!